Będziesz mnie pomawiał o to, że ja kurwa pierdolę fałszywe informacje na temat uszkodzonej kurwa karty, gdzie ewidentnie jest widać, że przy 3060. Dzisiaj jeszcze w dniu dzisiejszym dzwoniłem do kolejnego specjalisty kurwa,
<laughs> Jak patrzy, kurwa. <laughs>
który nabywa taki sprzęt, kurwa.
Ale ja jestem jebnięty, kurwa.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś wybrany jako dzisiejszy zwycięzca darmowego iPhone 6s, PlayStation 4 lub Samsung Galaxy S6. Kliknij OK, aby wybrać nagrodę, zanim zdobędzie ją ktoś inny.
To 3060, dokładnie tych
Ja nie mogę z tego patrzenia się w kamerę. No kurwa.
Karta dużo mocniejszym modelem na tych samych driverach co 3060, dokładnie tych samych, identycznych kurwa, identycznych.
No tak mnie to śmieszy, te patrzenie się w kamerę. <laughs> O kurwa, nie mogę.
Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką. Odkrywaj ogromny, otwarty świat. Wszystko, co robisz, wpływa na zależną od graczy ekonomię Albionu. Każdy element ekwipunku jest tworzony przez graczy z surowców, które sami zbierają.
Nie, kurwa, nie mogę.
Twój
Nie mogę, kurwa.
Część to zwrot reklamacyjny, jak sobie chcę, to mogę sobie stosować do producenta, bo jak wyślę do nich, to oni tak wyślą do producenta, a to wydłuży czas oczekiwania na zwrot działającej karty, ewentualnie rozpatrzonej naprawy przez producenta i wykonanej i odesłana karty naprawionej.